The atmosphere is amazing, the education is incredible. This is probably one of the best fitness business education events that I've been at. I mean, it's just incredible. The people are lovely, and the content that's on is there with absolutely the best I've seen around the world.
Jesteśmy drugi rok z rzędu na świetnej imprezie, świetnie zorganizowanej EU4YA, gdzie w tamtym roku wszystkie informacje, które podaliśmy, czego nam brakowało, zostały zrealizowane w tym roku, czyli jak widać czytają, słuchają ludzi, wiedzą, czego potrzebujemy. Świetna organizacja, mnóstwo prelekcji dla menadżerów, dla trenerów, dla fizjoterapeutów, dla instruktorów fitness.
Dla trenerów fitness, choreografia, której brakowało, dziękujemy.
Mamy mnóstwo atrakcji, to już drugi dzień, nie chce się stąd wychodzić.
Tak.
A dlaczego? Bo to EU4YA!
Jestem pierwszy raz na zajęciach w tym wspaniałym miejscu. Trochę się stresowałam, ponieważ to mój pierwszy raz, nie wiedziałam, czy sobie dam radę. Tym bardziej, że większość zajęć brzmiała dla mnie abstrakcyjnie, ale jest wspaniale, jest super atmosfera, fantastyczni instruktorzy, którzy mają światowy poziom zajęć. Naprawdę każdy znajdzie tutaj coś dla siebie.
Jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni całą formą, gdyż zostało połączony trening personalny, trening siłowy, fizjoterapia, kwestie związane z dietetyką, suplementacją, jak i światem fitness.
Sama kwestia networkingu, otwartej dyskusji, a to się właśnie wydarzyło na tym biznesowym evencie, który był podczas EU4YI, który dla właścicieli, menadżerów na ten moment powiedziałbym, że jest kluczowy i jedyny, praktycznie jedyną edukacyjną imprezą w Polsce możemy nazwać kongres biznesowy na EU4YI.
Well, I definitely recommend you coming to EU4YA. I've seen so many people here trying to learn more about the industry, being instructors or managers. It's a place to be in Poland to learn.
Jestem pierwszy raz, jestem pozytywnie zaskoczona, ponieważ nie spodziewałam się aż tylu atrakcji tutaj. Zajęcia fitness, wykłady, masa wiedzy, masa ludzi i tak naprawdę no, pozytywna energia, prawda? Chyba najważniejsze.
Organizacja jak zawsze na poziomie top, więc zawsze chętnie tutaj wracam. Mega cieszy mnie to, że fizjoterapia uroginekologiczna znajduje tutaj miejsce, że widzicie na to przestrzeń, że my jako fizjoterapeuci i fizjoterapeutki możemy rozmawiać z trenerami, wymieniać się tymi doświadczeniami, tak żeby jak najlepiej zaopiekować się naszymi klientkami, pacjentkami. Top, naprawdę rewelacja. Myślę, że to jest jedno z licznych takich wydarzeń tutaj w kraju, jak nie w ogóle w Europie.
Dziękuję Euforii za to, że organizuje to świetne wydarzenie. I ja zabrałam dzisiaj ze sobą swoją całą ekipę Forma na lata, żeby mnie wspierała i żeby uczestniczyła w tym wydarzeniu. Jeżeli ty masz taką ekipę, to również ją zabierz, żeby mogła doświadczyć tej energii, tego powera i tego, co tutaj się dzieje.
Jak zawsze tutaj wszystko jest dopięte kapitalnie na ostatni guzik. Organizatorzy stawiają sobie bardzo wysoko poprzeczkę i zawsze to jest topowo, nie można się do niczego przyczepić i z wielką przyjemnością tu przyjeżdżamy co roku.